Elo, elo, 520, tutaj legitny Płomyk i dzisiaj pokażę, jak robię filmy w GH Live, bo tak, ja robię w GH Live. Robiłem w GH Studio, ale okazało się, że GH Live jest o wiele lepsze, tylko jest taki jeden problem, bo zawiera miejsca więcej niż GH Studio. I dlatego mam pamięć prawie pełną. <laughs> No dobra. <clears throat> No i tak, od razu już chodząc, tutaj mamy tam wszystko, nie? Mogę wam pokazać taką zapowiedź nowej serii na kanale, która pojawi się w najbliższym czasie. Tak, i to jest moja postać. <clears throat> Ogólnie, jeśli jak ktoś chce, możecie mi zrobić no, jak to powiedzieć, możecie mi zrobić tak nową, bo mam nowego oczka i możecie mi zrobić baner i taką ten, no i tą, nie wiem, miniaturkę kanału, czy jakoś tak, no. <clears throat> I tak wygląda moja postać. No, gender oczywiście boy, taka skóra. Mamy tutaj, nie wiem, jestem w miarę niski, dlatego mam height 1, bo to jest najwyższy, ale i tak jestem w miarę niski. Takie mam włosy, takie mam kolory. Tu macie oczy, tu macie ubrania i tutaj macie jakieś czapki i w ogóle. No. Tak wygląda moja OC. Tutaj jeszcze mogę wam pokazać zapowiedź nowej serii. Tutaj mamy Annabelle, mamy Kaja, mamy Jaya. Właśnie, to jeszcze mój stary ten. Muszę zmienić mu profil. Teraz już jest legitny Płomyk. No i niby krótkie, ale takie nie krótkie. Więc nie wiem. Możemy na przykład zrobić, nie wiem.
Nie mam pojęcia, co zrobić. No, tak wygląda ten. Z jedna klatka najnowszej serii. Powstanie ona niedługo. Mogę jeszcze, nie wiem. Możemy zrobić gachę. 5, 10 gach. Prezenciki. I otwieramy. I otworzymy trzy sklepy. No jak widzicie, bardzo fajnie mamy tutaj jakiegoś pieseła, konika, kapeluta, jakiś lizak, mamy dynię, mamy pada, co się przyda i inne rzeczy. Możemy jeszcze jedną gachę otworzyć. I drumset, może być. Tak, możemy sobie spojrzeć, jakie mam te. Candy cane. No. No i fajnie. No. Więc nie wiem. Do zobaczenia kiedyś.